Powiem szczerze, no taki nietuzinkowy, niecodzienny. Trochę czyta się go jak powieść, trochę jak jakieś opowiadanie o historii, o przyrodzie, o zabytkach ziemi wolsztyńskiej.
Pomysł rodził się przez wiele, wiele, wiele lat. Od młodości praktycznie chciałem zawsze wydać książkę o Wolsztynie, o mojej małej ojczyźnie. Taką, żeby została na długo w pamięci mieszkańców, przyjezdnych, turystów, żeby miała jakąś taką wartość nieprzemijającą, żeby każdy zachował ją sobie w swojej biblioteczce. Ta książka oprócz jakiegoś tła historycznego, przyrodniczego, proponuje konkretne już szlaki turystyczne, konkretne spacery po Wolsztynie. Opisuje zabytki, opisuje pomniki przyrody, jak również okoliczne miejscowości. Ograniczyliśmy tą naszą ziemię wolsztyńską do nie jakimiś tam granicami administracyjnymi, tylko jakimiś zachowaniami historycznymi. Także oprócz Wolsztyna i obecnej gminy Siedlec, Przemęt jest jeszcze gmina Rakoniewice, bo ona jest bardzo związana z Wolsztynem i z naszym terenem.
Rys historyczny głównej atrakcji, czyli samego Wolsztyna. Następnie spacer i główne obiekty tutaj i atrakcje turystyczne, historyczne samego miasta Wolsztyna. Zrodził on się z moich pasji historią regionalną, a takim spiritus movens, czynnikiem sprawczym całego przedsięwzięcia był pan Leszek Maruszewski, który zaproponował mi przygotowanie takiego tekstu. On powstawał sobie przez jakiś czas, otrzymał ten kształt, no i w końcu ukazał się. Przede wszystkim analiza i krytyka i krytyczne podejście do wszelkich źródeł, to jeśli chodzi o źródła historyczne gdzieś w archiwach, które kiedyś już znalazłem, także literatura przedmiotu, krajoznawcza, książki historyczne dotyczące całego regionu. No więc jest to kwestia pracy nad tym tekstem w ten sposób właśnie. No i oczywiście podróże, wyjazdy, sprawdzenie tych obiektów na miejscu, sfotografowanie ich, no i uzyskało to, myślę, interesujący kształt.
Że w przewodniku znalazły się grafiki. Jaką funkcję, jaką rolę one tam pełnią?
Według mnie troszeczkę urozmaicają szatę graficzną, a powstała dzięki panu Leszkowi Maruszewskiemu, który mi zaproponował możliwość umieszczenia tych grafik. Już na początku, kiedy pracowałam u pana Leszka, już słyszałam o tym, jak ten przewodnik ma wyglądać, że w jakiej postaci, że mają tam być zawarte elementy historyczne i też wspominał o tym, że chciałby umieścić tam grafiki. Ta książka ma tyle elementów takich historycznych o Wolsztynie, o ziemi wolsztyńskiej, że grafiki jak najbardziej tam pasują.
No, choćby Pałac Mielżyńskich w Chobienicach.
Tak jak ktoś tutaj podczas promocji zauważył, on jest troszeczkę inny. No poza tym, że jest opisana przyroda, położenie geograficzne, krajobraz, z którego słynie Wolsztyn i okolica. Także jest opisana jego historia, no, która dla mieszkańców i turystów może być interesująca, a przede wszystkim wszelkiego rodzaju zabytki architektoniczne. No, wiadomo, że Wolsztyn parowozami słynie, ale także moim zamysłem było to, że jeżeli turysta przyjedzie do Wolsztyna obejrzeć parowozy, te słynne parowozy, weźmie w rękę tą książkę i wówczas stwierdzi, a jest tu jeszcze mnóstwo ciekawych rzeczy, miejsc, do których warto by pojechać, obejrzeć. I głównie taka myśl towarzyszyła mi przy pisaniu i konstruowaniu tego tekstu.
No jestem z tego dumny dlatego, że ono jest takie, jakie ja bym chciał, żeby było. Autor zgadzał się z pewną koncepcją tego wydawnictwa, żeby miało taką właśnie formę, jak nie inną. Zależało mi bardzo, żeby edytorsko była ta książka świetnie wydana. Dlatego też poprosiliśmy wydawnictwo Zysk o to, żeby opracowało to edytorsko, bo wiadomo, że fachowcy zrobią to dużo, dużo lepiej niż my to sami zrobimy.
W imieniu Samorządu Miejskiego w Olsztynie pragniemy złożyć Panu serdeczne gratulacje i wyrazy uznania z okazji promocji kolejnej książki Pana autorstwa, a mianowicie Przewodnika po ziemi wolsztyńskiej. Jesteśmy przekonani, że nowy album, który opisuje naszą ziemię wolsztyńską, trafi do jak najszerszej rzeszy czytelników, w tym głównie turystów i sympatyków.